Testujemy najbardziej legendarną zupkę całego świata. Shin Ramyun. Można ją kupić u nas na sushi-sklep.pl. Nie tylko makaron, to jest cały bukiet suszonych warzyw. Więcej niż w niejednym lunchu. Dodajemy przyprawy, zalewamy wrzątkiem, a zapach trochę dymny, aromatyczny i prosto jak street food z Seulu. Do Waszej uwagi aromatyczny miks z koreańskiej kuchni.
I teraz 3 minuty przerwy.
Przed nami tylko 3 minuty cierpliwości. Zapach głęboki, z nutami chili i przypraw. A makaron jest sprężysty, grubszy niż w typowych zupkach chińskich, co sprawia, że bardziej przypomina prawdziwy ramen. Pikantność jest wyczuwalna, ale nie przytłaczająca. Idealna dla fanów ostrego jedzenia, ale też do zaakceptowania dla większości. Bulion ma głęboki, intensywny smak, lekko wołowy, z nutą czosnku, chili, cebuli i orientalnych przypraw. To wyrazisty rosół z charakterem. Świetnie smakuje solo i jest bardzo wciągający.